Krótki tutorial, jak grabować w Reaperze płyty i przygotowywać sobie swoją składankę. Pusty, czysty Reaper. Czysta sesja. Yy, najlepiej szesnastobitowa, może być też we flaku. Można to zmienić tutaj, klikając na i. Zróbmy sobie flakową sesję szesnastobitową, co tam mniej miejsca zajmie. Otwieramy Media Explorer. Poszukujemy go tutaj View, Media Explorer. Otwarty. Kierujemy się do płyty, która jest włożona do napędu. I tutaj są utwory. Można przerzucać od razu całe utwory, które chcemy i potem je skracać. Można też zaznaczyć kawałeczek tego utworu. Cicho tam. Jest to trochę utrudnione, bo niestety tutaj się nie rysuje nam ten waveform. No ale powiedzmy, że chcemy ten kawałek, pyk, wrzucamy go tutaj, on się teraz grabuje. Trochę to trwa. Reaper aż taki szybki nie jest niestety w tym grabowaniu. No to powiedzmy ten kawałek, ósmego kawałek tutaj zrobimy. Jest. Gra. Gra. No i ostatni, sam początek tego. Wrzucamy pyk tutaj. No to jeszcze początek pierwszego. I powiedzmy, że chcemy trzy tylko utwory sobie na składankę wypalić. Zaraz zobaczymy, jak to łatwo uczynić. Płyta będzie wyglądała dokładnie tak, jak ją tutaj ustalimy. Czyli najpierw poleci ten utwór. O, tyle powiedzmy nam wystarczy. Wyciszenie na końcu jakoś tak. Dobrze. Drugi utwór jest krótszy. Ile odstępu? No tyle. No już wystarczy. I ściszamy. I potem ten też wyciszony pięknie.
You broke my heart, 'cause I couldn't
Dobra. No i teraz musimy postawić tutaj znaczniki prawym Insert Marker, Shift M. Można go jakoś tytułować, ale nie trzeba. Te znaczniki muszą być na początku utworów. Mamy trzy znaczniki. Zaznaczamy sobie, to jest ważne, trzeba zaznaczyć region, kawałek timeline'u. Wciskamy Render to File. Render. Zaznaczamy sobie jakiś tutaj tytuł, mix. Zaznaczamy time selection, czyli dokładnie to, co zaznaczyliśmy tu, to jest zaznaczony ten time selection. Wybieramy tutaj, że z różnych formatów wybieramy audio C D image, Q-bin i musimy wybrać, możemy to nagrać w całości, bez żadnych znaczników, lub możemy płytę nagrać z trzema utworkami, czyli w tym przypadku postawiliśmy markery, marker, define new tracks. I mamy tu jeszcze taki ptaszek burn C D image after render. I teraz dziękuję. Render one file, zrobione. I od razu, proszę bardzo, pojawia się okienko do nagrywania płyty. Wkładamy czystą płytę, klikamy burn, no i oczywiście się teraz nie robi, bo nie wyjąłem tej płyty, ale jednym miękkim ruchem. Dziękuję bardzo.